Dobra. A więc witam, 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 witam. Zarazem to jest... Jezu, co ja tutaj gadam? Jezus Maria. Już zmęczenie mi łapie, dobra. E, dobry wieczór, drodzy Państwo. Ja jestem Bartoszewski i to jest zarazem już ostatnia transmisja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc jaki mam plan na dzisiejszą transmisję? Plany są następujące. Tak, wiem, musiałem się pofleksować czterysta, Baujarę czterysta dwadzieścia pięć, czterdziesty pierwszy poziom, dobra, fajnie. Y, tak, jakie mamy plany? Moje plany są takie. Pojedziemy sobie... Tak, to jest to? Ech, Jezu. Dobra. Mm. Pojedziemy sobie Baujarę czterysta jeden z Frankfurt Hauptbahnhof do Kassel. I sobie pojedziemy może jakąś wieczorną porą, choć nie wiem, bo będzie gdzie ciemnota totalna. Jezu, nie to. Dobra, zobaczmy sobie. Lekki śnieg se dajmy. Te, teraz o której godzinie by można było pojechać?
Jezu, ja muszę wziąć tu jakiś głęboki wdech. Dobra, nie wiem, jakiś stres mam, czy co? Nie wiem, dobra. Dobra, z Frankfurt do Hanau nie. Z Frankfurt do stacji Fulda o dwudziestej pierwszej, co ty, dobra. Dobra, może żeby tak było jeszcze jaśniej, to może wtedy... szesnasta to już będzie chyba ciemno. Dobra, piętnasta jedenaście, lekki śnieg. Dobra. Pewnie większość osób powie: Bartoszewski, co ty gadasz, jak do kasy, skoro wziąłeś z trasy Kingsteilbahn Frankfurt-Fulda? Otóż tak, wiem, wziąłem, ale zrobimy... Otóż tak. Na trasie... Jeżeli ktoś ma trasę Schnellstrecke, y, Kassel-Würzburg i tą drugą trasę Frankfurt-Fulda, to sobie można pojechać... Y, nie pojechać. To na stacji Fulda jest taki teleporter, tak tu powiem, z którym można przenieść się z jednej trasy na drugą trasę i on akurat y, znajduje się na stacji Fulda. I właśnie jeszcze go nie testowałem, więc będę mógł sobie go w sumie przetestować. A to jest połączenie pasażerskie, <laughs> już się bałem, że jakiegoś P W J wziąłem, dobra. O Jezu. O Jezu, spadki F P S-ów, o mój Boże, o my P C, dobra. Mm, to... Dobra. O Jezu, jakie spadki F P S-ów, ała. Dobra, mm, A F B. E, to, to. A F B sobie dam, zaczekaj. Będzie V max czterdzieści, więc sobie dam na czterdzieści. Mm, dobra. A właśnie pokażę w sumie wam. Tak. O jaki telepo-, o jaki teleporter? O, to, o co mi chodzi? Jaki teleporter? Otóż na stacji Fulda jest takie coś. A nie, to jest chyba spawn. Nie, to jest właśnie... Tak, to jest to, jeżeli się nie mylę, na tej minimapce i właśnie w tym miejscu można przenieść się z jednej trasy, z jednej trasy do drugiej trasy. Czyli jeżeli mamy właśnie Kingsteilbahn, Frankfurt, Fulda i Schnellstrecke Kassel-Würzburg, to na stacji Fulda na tych dwóch trasach jest coś takiego i można sobie się przenieść z jednej trasy na drugą. I właśnie to sobie na Fuldzie zrobię, że sobie opuszczę jednostkę, pójdę tu i przy okazji sobie to przetestuję, bo sam nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Choć tam kiedyś na live'ach U T S W oglądałem, jak oni zapowiadali tam T S W pięć i co tam będzie.
Ale wolę dla pewności sam jak to zobaczę. Dobra. Dobra, zamykam drzwi. Czy ja jadę na podwójnej trakcji? Uuu, jadę na podwójnej trakcji. Mm, pomóc piasecznicą może tobie, kolego? Coś te silniki trakcyjne pracują, ale... Zaczekaj, zadam trochę więcej. Ty, bo się jeszcze okaże, że nie pojadę. Czemu mi tu nie jedziesz? Icek, na taki plan się nie układaliśmy akurat. Czekaj, moment. Czekaj, spadnij mi tu w silnikach. Czekaj, zadam trochę mniej mocy. A, bym zapomniał, kluczyk główny. Jezu, zapomniałem o tym. Dobra, ma sens, dobra. Mój błąd, zapomniałem o kluczyku. O takiej aktywacji kabiny zapomniałem. Ech, głupia. Dobra, jedziemy, bo już, po, bo już tam minutę spóźnienia mam. Zwolnienie P Z B. Jak wyjdziemy ze Frankfurta, to już będę miał większe F P S-y, bo tutaj to... Oj, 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 spadki straszne mam, a zwłaszcza na Frankfurcie teraz. Jak wyjadę, jak wyjadę z Frankfurt Hauptbahnhof i pojadę na Frankfurt Sud, to bynajmniej może F P S mi wrócą. No i przy okazji jak to może minimapkę trochę oddalę, to może się jeszcze tam trochę... Nie wiem, dobra, zostawię tak jak jest, o.
O, już mam do cztery, do siedemdziesięciu, dobra. Dobra. I C jeden na podwójnej trakcji. O Jezu, jakie długachne. No to jest ogółem na podwójnej trakcji. O Jezu. Dobra, najbliższe miejsce zatrzymania Hanau Hauptbahnhof. Planowana godzina przejazdu godzina piętnasta dwadzieścia osiem.